Dziękuję Pani Marszałek, Wysoka Izbo. W imieniu Klubu Parlamentarnego Koalicja Obywatelska pragnę przedstawić stanowisko klubu w sprawie poselskiego projektu ustawy o zmianie ustawy Kodeks pracy oraz niektórych innych ustaw zawartych w druku pięćset dwadzieścia dwa. Szanowni Państwo, urlop macierzyński w Polsce ma bardzo długą historię, która sięga czasów przed drugą wojną światową i rozwijała się wraz z przemianami politycznymi oraz społecznymi. Już po odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska zaczęła kształtować swoje prawo pracy, w tym regulacje dotyczące ochrony macierzyństwa. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku uchwalono ustawę o ochronie pracy kobiet i młodocianych, y, która wprowadziła między innymi sześciotygodniowy urlop macierzyński. Y, było to istotne posunięcie, choć w praktyce, y, prawa te dotyczyły głównie kobiet pracujących w przemyśle i w miastach. W kolejnych okresach wprowadzono reformy dotyczące macierzyństwa, a na przestrzeni lat długość urlopów macierzyńskich kształtowała się różnie, od dwunastu tygodni do dwudziestu tygodni przy urodzeniu jednego dziecka i zwiększona była w przypadku urodzenia więcej niż jednego dziecka przy jednym porodzie. Drodzy Państwo, na szczególną uwagę zasługuje okres rządów premiera Donalda Tuska. Zaczęto wówczas coraz większy nacisk kłaść na politykę prorodzinną, co doprowadziło do dalszych reform w zakle-, w zakresie urlopów macierzyńskich. W dwa tysiące dziewiątym roku urlop macierzyński został wydłużony do dwudziestu tygodni w przypadku urodzenia jednego dziecka oraz odpowiednio od trzydziestu jeden tygodni do trzydziestu siedmiu tygodni w przypadku urodzenia większej liczby dzieci przy jednym porodzie. Od dwa tysiące dziesiątego roku każda mama mogła wydłużyć sobie urlop macierzyński o kolejne dwa lub trzy tygodnie w zależności od liczby dzieci urodzonych przy jednym porodzie. Należy tutaj zaznaczyć, że od dwa tysiące dziesiątego roku, y, przysługuje urlop ojcowski, z którego może skorzystać ojciec dziecka niezależnie od urlopu matki. Początkowo wynosił on jeden tydzień, a od dwa tysiące dwunastego roku wymiar ten wynosi dwa tygodnie. Ponadto już w dwa tysiące dwunastym roku matka mogła sobie urlop macierzyński wydłużyć od czterech do sześciu tygodni w zależności od liczby urodzonych dzieci przy jednym porodzie. W dwa tysiące trzynastym roku nastąpiła ogromna zmiana w zakresie urlopów z tytułu urodzenia dziecka. Wprowadzono tak zwany urlop rodzicielski, który pozwala na skorzystanie z dodatkowego urlopu po zakończeniu urlopu macierzyńskiego. W efekcie łączny okres urlopu macierzyńskiego i rodzicielskiego wynosi pięćdziesiąt dwa tygodnie. Te zmiany dały rodzicom większą elastyczność w opiece nad dzieckiem, ponieważ mogli dzielić ten urlop między sobą. Ten wymiar urlopu był jednym z najdłuższych w Europie i zawdzięczamy to ówczesnemu rządowi, koalicji Platformy Obywatelskiej i Polskiemu Stronnictwu Ludowemu.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, omawiany projekt ustawy zakłada zmiany w Kodeksie pracy mające na celu wsparcie rodziców dzieci urodzonych przed terminem. Zgodnie z proponowanymi przepisami matki będą mogły przedłużyć urlop macierzyński o czas równy hospitalizacji dziecka, maksymalnie do dwudziestu czterech tygodni. Nowelizacja przewiduje również możliwość skorzystania z tego prawa przez ojców, jeśli matka dziecka przebywa w szpitalu. Dodatkowo matki podlegające dobrowolnie ubezpieczeniu chorobowemu, pracujące na przykład na umowę zlecenie czy prowadzące własną działalność gospodarczą, będą miały prawo do przedłużenia okresu otrzymywania zasiłku macierzyńskiego. Szanowni Państwo, okres po porodzie wcześniaka to czas szczególnie wymagający zarówno dla dziecka, jak i dla rodziców. W przypadku wcześniaków, czyli dzieci urodzonych przed trzydziestym siódmym tygodniem ciąży, konieczne są często dłuższe pobyty w szpitalu oraz szczególna opieka medyczna, co wpływa na organizację życia rodzinnego, w tym urlopów rodzicielskich. Obecnie w Polsce prawo przewiduje taki sam wymiar urlopu z tytułu urodzenia dziecka dla matek wcześniaków i dzieci hospitalizowanych, jak dla matek dzieci urodzonych w terminie. Jednakże istnieje możliwość przerwania tego urlopu na czas hospitalizacji dziecka, nie wcześniej jednak niż po wyczerpaniu ośmiu tygodni urlopu przypadającego bezpośrednio po porodzie. Natomiast pozostałe dni urlopu macierzyńskiego mogą zostać wykorzystane po powrocie dziecka do domu. W czasie przerwy w urlopie macierzyńskim matka może powrócić do pracy lub sprawować osobistą opiekę nad dzieckiem w szpitalu, korzystając z przysługującego jej prawa do zasiłku opiekuńczego. Na uwagę zasługuje również fakt, że Rada Ministrów dwudziestego ósmego sierpnia bieżącego roku przyjęła projekt budżetu państwa na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, w którym zostały zabezpieczone środki na wydłużenie urlopu macierzyńskiego dla pracowników, rodziców dzieci przedwcześnie urodzonych oraz pracowników dzieci urodzonych w terminie wymagających hospitalizacji. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej pracuje nad ostateczną wersją projektu ustawy pozwa-, roz-, rozwiązującej problem urlopów dla rodziców wcześniaków i dzieci hospitalizowanych. Projekt ten został już wpisany do wykazu prac legislacyjnych. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, w imieniu Klubu Parlamentarnego Koalicja Obywatelska wnoszę o skierowanie przedmiotowego projektu do dalszych prac. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani poseł.